Ogólnie bym zrobił losowanie od sakiewkę, no ale chłopie, jak ktoś da dziesięć tysięcy, to ja, to ja bym mu musiał dać, bo bym wtedy bana dostał. I pewnie mu by dali tą sakwę i bym nic nie miał. Więc nie, ona na miecz może, albo o, o księgę szybkości, dawaj, losowanie, to się podzielimy na pół.
Dobra, czekaj, cicho, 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 bo muszę zobaczyć, czy mam...
Dzikie sposób.
No i mam malutki taki tyci, tyci problemik.
Nie, to...
Mam full lagi live'a, ale takie full, że tak full, full, full. Elo to ja tako kozako.
Daj mi hasło, to ja wejdę i zrobię sobie. Zgadzasz się? Ej, Lip... Ej, Liptonek! Liptonek! Siema, chcę się wymienić miecz. Dam ci miecz anarchii trzydzieści procent, bo mam taki challenge i muszę jak najwięcej zarobić z kobłęba. No i z kobłęba mam, ale miecz. No nie wiem, chciałem powyżej trzynastu tysięcy, bo tyle chyba miecz kosztuje tysiąc czternaście. Mhm. Można na stronie jest anarchii, można kupić złote jajko?
Jeszcze nie, już się nie da.
No faktycznie. Wystaw jeden. Nie wiem, za ile ten miecz wystawić?
Za ile chcesz?
Nie wiem, za dwanaście tysięcy wystawić.
No spoko, Maroko. Graszka zrobiła dziecko.
Ja Ja pamiętam, że to Anomaly dwa.